Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy serialu Ptaki ciernistych krzewów, to zapraszam do oglądania.
Ptaki ciernistych krzewów to pięcioodcinkowy amerykański miniserial obyczajowy z 1983 roku. Jest ekranizacją powieści Colleen McCullough z 1977, zatytułowanej również Ptaki ciernistych krzewów, kręcony m.in. na rancho Big Sky w Simi Valley w Kalifornii. Miniserial obejmujący 60-letnią historię rodziny, rozgrywającą się w egzotycznej scenerii Australii w XX wieku. Meggie, w tej roli Rachel Ward, jedyna dziewczynka w wielodzietnej rodzinie Clearych, wychowuje się na farmie. Jej powiernikiem i opiekunem jest ksiądz Ralph de Bricassart. W tą rolę wcielił się Richard Chamberlain, z którym łączy ją głęboka przyjaźń. Jednak z biegiem lat to uczucie nabiera innego wymiaru. Ta zakazana miłość wplata się w życie rodziny i przynosi niechciane, tragiczne konsekwencje. Serial w Polsce był wielokrotnie pokazywany przez różne stacje telewizyjne, m.in. w latach 80. w telewizji polskiej. Niektóre stacje dzielą każdy z półtora godzinnych odcinków na pół i emitują jako 10-odcinkowy serial. W roku 1996 powstał 6-godzinny miniserial zatytułowany Ptaki ciernistych krzewów – Utracone lata. Opowiada on o kilku tygodniach z okresu 19 lat pominiętych w oryginalnym serialu. On również pokazywany był kilkakrotnie w polskiej telewizji. Rolę Mary Carson proponowano Audrey Hepburn. Kandydatek do roli Meggie Cleary było bardzo dużo, m.in. Kim Basinger, Olivia Newton-John, Michelle Pfeiffer czy Jane Seymour. W końcu wyłoniono dwie najpoważniejsze, Rachel Ward i Jane Seymour. Seymour miała o wiele lepsze umiejętności aktorskie, ale producenci uznali, że ma zbyt silną osobowość. Do roli Meggie potrzebowali aktorki sprawiającej wrażenie bezbronnej, więc rolę dostała Ward. Tristan Rogers, Peter Strauss i Christopher Reeve byli brani pod uwagę do roli ojca Ralpha, jednak postawiono na Richarda Chamberlaina, gdyż tak wybrała sama autorka powieści. Rachel Ward, czyli serialowa Meggie, 16 kwietnia 1983 roku poślubiła australijskiego aktora Briana Browna, którego poznała na planie serialu Ptaki ciernistych krzewów, gdzie aktor zagrał postać Luke'a O'Neilla. Para zagrała później jeszcze raz razem w dramacie Dobra żona z samym Neillem, a za tytułową rolę gospodyni domowej aktorka odebrała nagrodę na festiwalu filmowym w Tokio.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!